Hej, cześć, witajcie, z tej strony Starfighter i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie, nie jesteśmy w Dead by Daylight, tylko jesteśmy w Rinse and Repeat, grze indie, którą zauważyłem na itch kropka i o i bardzo, ale to bardzo mi się spodobała. Polega na tym, że yy, hmm, jakby to powiedzieć, znacie to jedno uczucie, że jak zamykacie oczy w, pod prysznicem, to myślicie, że coś wam się stanie? Tak, mniej więcej ta gra yy, jakby ucieleśnia ten, ten strach. Naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Króciutkie będzie wideo, gra około ma pięć do dziesięciu minut gry i podobno jest siedem różnych zakończeń i to mnie po prostu kupiło, ponieważ bardzo lubię gry z różnymi zakończeniami. Jak widzicie, nie ma żadnego... Yy, nie ma tutaj żadnej muzyki. Jakieś lustro. Łazienka. Odłóż ubrania. Mogę zamknąć? Mogę po prostu wyjść? Wyjść. A, <laughs> okej. Okej, zero na trzy. Okej, okej, spoko. No dobra. To jest pierwsze zakończenie. Drugie zakończenie to jest po prostu wyjście? Ja. Tak, po prostu wyszedłem, jestem zbyt zmęczony na prysznic. jeden na trzy główne endingi. jeden na trzy sekre-, cztery sekretne endingi. Okej. Okay. Spróbujemy zrobić wszystko w tej grze. Okej. I co teraz? Włącz. Okej. Muszę trzymać spację, żeby się sprysznicować. Eee, fajna gierka. Póki co mi się podoba. Bardzo lubię taki styl. Nie, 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 nie. Okej. O nie. O nie. Okej, okej. Będę bardzo, ale to bardzo ostrożny. Cyk. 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 Mogę to włączyć? Nie. Myję się. Okej.
Flash? Okej. Mogę spłukać toaletę? Nie wiem do końca po co. Nie podoba mi się to. Um. Hmm. Skończyła ci się ciepła woda. Okej. Czyli jak za długo się myję, to po prostu skończy mi się ciepła woda. No dobra, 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 dobra. Czy możemy... Nie wiem. Aha, spłukać toaletę? O! O! <laughs> Okej, wiedziałem, że to po coś jest. Yy, dobra, kolejny sekretny ending to jest na pewno. Tak? Yy, zostało mi jedne z dwa main endingi i jeden sekretny ending. Więc teraz tak, odkładamy, wchodzimy i po prostu teraz będziemy trzymać spację, nie będziemy jakoś się bawić. Będziemy jakoś się bawić. Mam nadzieję, że nic mi nie wystarczy. W sensie gra pisała, że ma jumpscary, więc jestem naprawdę, naprawdę ciekawy, ciekawy. Okej, nie wiem, co to było. Skoro będziemy robić dłuższe bursty. Teraz jeden, dwa, trzy. Jeden, oj, jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Okej, okej. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Okej. Jeden, dwa, trzy. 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 Jeden, dwa. A!
I ale się, ale się zesrałem. Okej, okej, okej. Czy jest tutaj coś jeszcze, co mogę zrobić? Mogę, nie wiem, spłukać i wyjść? Po prostu? Tak, po prostu musiałem użyć toalety. Ehm, kolejny secret ending. Tak, i mamy jeszcze trzeci. Zgaduję, że trzeci robimy tak, yy, że po prostu nie będziemy otwierać oczu. I, i to będzie... I to będzie tyle, nie? Mam nadzieję. Okej. Albo po prostu przytrzymam spację? No. Trzymam spację. Dosłownie nic nie robię. Nie skrzywdzi mnie, jeżeli go nie widzę. Nie będzie jumpscare'a, jeżeli nic nie widzę. Nie będę otwierać oczu. Cały czas trzymam spację. Cały czas trzymam spację. Jest. Nie. Nie. Proszę, nie skacz na mnie. Na pewno jesteście zakończeni, że muszę się umyć do końca. Took a shower, nothing bad happened. Wow! Nice. Ha, i aplikacja się zamyka. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego razu.